Cześć, tu vdr, witam was w nowym odcinku Bitwy Tygodnia i jak widzicie, dzisiaj przejedziemy się Wolverinem, Wolverine. Yy, tak to się nazywa ten czołg, Rosomak zostanie przy polskim Rosomaku, na pewno wtedy nie będzie problemów z wymową, bo mówię, że znajdą się puryści językowi, którzy na pewno będą chcieli się przyczepić do, do wymowy. Jesteśmy w Polsce, więc będziemy go nazywać po prostu Rosomakiem. Yy, jest mapka Klasztor za sterami naszego Rosomaka, Pinio zero pięć z klanu dwa M B P. Nie mam pojęcia, co to za klan, sorry, od razu z góry przepraszam. I to jest bitwa w stylu lepiej stać, lepiej mądrze stać w miejscu niż głupio jeździć. Zobaczycie, że tutaj dużo, dużo jeżdżenia będzie, teraz będzie trochę strzelania i będzie trochę fragów. W końcu wziąłem się za nagrywanie tych filmików. Ostatnio, ostatnio miałem z tym problem, jak zauważyliście, nie, nie za dużo się działo u mnie na kanale. To jest związane z tym, że mam za dużo wolnego czasu. Ja wiem, że to jest dziwne dosyć, ale w momencie, kiedy ja mam za dużo wolnego czasu, to, to się strasznie rozleniwiam. Jestem raczej osobą, która robi dużo rzeczy na ostatnią chwilę. No a jeżeli nie mam z jakiejś tam motywacji czy presji czasowej nie czuję, to, to z tym bywa różnie. Tutaj mamy pierwszego, pierwszego delikwenta T jeden. Bardzo fajna miejscówka, muszę powiedzieć. Zobaczcie, że, że tutaj Pinio stoi z drugiej strony tej górki. Przeważnie czołgi stają w tym miejscu, gdzie jest tutaj ten, ten krzaczek, natomiast stąd też, jak widzicie, da się strzelać. Trzeba troszkę, troszkę nad tym popracować, trzeba rozwalić jakiś dach budynku, natomiast można stąd strzelać. Nie jest ten przestrzał taki piękny jak z drugiej strony, ale jeżeli macie jakiś wyższy czołg, jeżeli to nie jest to powiedzmy tam jak Panzer albo E dwadzieścia, E dwadzieścia pięć, to będziecie w stanie strzelać również tutaj z tej strony na środkowy, środkową drogę. O właśnie, Pinio rozwala w tym momencie, w tym momencie tutaj dach, żeby dostać się do tej kaczuszki, która tam stoi. Działo tutaj Rosomaka nie jest zbyt celne. On gra chyba tutaj, z tego co widzę, Pinio gra na jakimś super zbliżeniu. Specjalnie tego nie lubię. Jakoś wydaje mi się, że nie jest to, nie jest to jakoś tam specjalnie pomocne, więc tego moda nie używam. Natomiast jeżeli komuś jest potrzebny, to, to jak najbardziej można sobie go zainstalować. Wrócimy do ostrzeliwania kaczuszki. Myślę, że pociski burzące by się tutaj sprawdziły. Ten czołg, ten A M X czterdzieści, ja wiem, że on jest bardzo, bardzo nielubiany przez wielu graczy. Natomiast muszę przyznać, że to jest naprawdę twarda sztuka i ciężko go ugryźć, zwłaszcza jeżeli go wylosuje na czwórki, to tam jest naprawdę nieprzebijalny praktycznie dla żadnego czołgu, który, który jeździ na czwartych tierach i jest to, jest to czołg, który trudno, trudno pokonać, zwłaszcza jeżeli się dobrze skontuje, to, to ciężko go przebić. Jego największym problemem jest niestety prędkość maksymalna, która jest bardzo niska, no i oczywiście działo, które właściwie rzuca kartoflami, a nie strzela pociskami.
Mówię wam o różnych ciekawych rzeczach, bo jak widzicie, Pinio sobie tutaj strzela do tego, co mu wyjeżdża, raz z prawej strony, raz z lewej, raz na klasztorze, raz na środku i po prostu obstukuje przeciwników, którzy mu się pojawiają, którzy są zajęci biciem kogoś innego. W ten sposób nabija sobie tutaj obrażenia, ma trzy fragi w tym momencie już i jego drużyna, pomimo tego, że, że on już rozwalił trzech, no to przegrywa cztery do siedmiu. Ta jedynka w końcu udało jej się wgramolić tutaj na górę. Jest jeszcze Panzer trzy cztery. Za chwilkę jeden z tych czołgów powinien opuścić bitwę. Właśnie tak się stało. Może już spokojnie zebrać sobie zęby, które upadły mu na podłogę, do woreczka i wrócić do, do garażu, żeby sobie wybrać kolejny czołg do bitwy. Tutaj nie wiem, nie zwróciłem uwagi, czy na, czy na kiszkę ktoś pojechał, ale, ale jeżeli pojechał, no to nie spisał się za dobrze. Czołgi już atakują. Ja wiem, będziecie pewnie narzekali na to, że nie ma dźwięku wystrzałów. Nie wiem dlaczego nie ma dźwięku wystrzałów, to dość dziwne. Mam granego moda, moda na ulepszone dźwięki wystrzału bardziej realistyczny i nie wiem dlaczego akurat tego nie ma. Może to jakiś błąd, po prostu wkradł się w tą paczkę i po prostu, po prostu zapomniał jej autor dołożyć ten dźwięk, więc mamy dość cichą bitwę, nie słychać wystrzałów, ale za to bardzo ładnie słychać to, co się dzieje dookoła nas i wystrzały z innych czołgów. Teraz jeszcze tutaj mamy V K trzydzieści zero zero jeden H, to jest teraz ciężki czołg od jakiegoś czasu, dość przyjemny, muszę powiedzieć, że, że z tego co widziałem na, na randomach to się spisuje całkiem fajnie, więc, więc myślę, że, że warto go sobie wygrindować, zwłaszcza że Niemcom brakowało bardzo według mnie piątego tieru ciężkiego jakiegoś, bo mieli same, same medy, czyli Pancera trzy cztery i Pancera czwórkę kiedyś, trochę lepszego niż, niż jest w tym momencie, no ale ciężkiego czołgu tak naprawdę im na piątych tierach brakowało. To działo Rosomaka nie jest zbyt celne, jak widzicie, on rozrzuca kartoflami dość, dość różnie, raz za nisko, raz za wysoko. To jest czołg raczej do objeżdżania, ale, ale tak jak, tak jak można tutaj zauważyć, sprawdza się nawet w takiej, w takiej snajpie, jeżeli ma tylko czas oczywiście odpowiednio dużą ilość razy strzelić, bo w momencie, kiedy ten strzał by się liczył, każdy musiałby po prostu trafić, to, to mogłoby być trochę słabiej. Tutaj na szczęście przeciwnicy są zajęci biciem innych czołgów i dzięki temu Pinio zero pięć może sobie do nich spokojnie strzelać. Teraz jeszcze Churchill, pięknie wykończony w tył wieży i zostały dwa ostatnie czołgi. Ciekawe, czy też przejadą, czy Pinio nie będzie musiał się ruszyć. W ogóle <laughs> zastanawiam się, ile tutaj nabił odległości, bo wiecie, że w statystykach po bitwie można sobie zobaczyć, jaką odległość dany gracz przejechał. To nie wiem, czy Pinio zrobił tutaj ze dwieście metrów w ogóle w tej bitwie póki co, a ma nabite dziesięć fragów, <laughs> więc tak jak mówiłem na początku, czasem lepiej mądrze stanąć niż, niż głupio jeździć po całej mapie. T czterdzieści dziewięć nie udało się trafić, ten też jest fajny, to też jest fajny czołg, muszę powiedzieć, że chyba nawet lepszy od, od Rosomaka, na pewno szybszy od, od Rosomaka, natomiast Rosomak ma tą zaletę, że, że dość fajnie potrafi odbijać, wbrew pozorom to jest dość, dość fajnie opancerzony czołg, no i oczywiście jak na T D K ma, jak na amerykańskiego T D K ma obrotową wieżę, która bardzo pomaga mu walczyć Zwłaszcza w miastach i tam, gdzie, tam, gdzie nie ma za dużo otwartego terenu. Mamy też czterdzieści dziewięć, tutaj walnął naszego Rosomaka, ale myślę, że nie powinien, nie powinien sobie z nim dać rady. Jeszcze jeden strzał, tak jest, dostał jeszcze od artylerii w między, w międzyczasie, tam za sto coś, czy od tego T czterdzieści dziewięć, wszystko jedno. No i została nam y, artka ostatnia, jedenaście fragów, dwa i pół tysiąca obrażeń prawie. Bardzo fajna bitwa, bardzo przyjemna i taka dość prosta, bym powiedział, bo tutaj jakimś wielkim skillem się kolega, kolega Pinio nie musiał wykazać, ale chciałem wam pokazać taką bitwę, yy, dlatego że żebyście zobaczyli, że to nie zawsze, nie zawsze trzeba się najeździć, naszukać, nakombinować, po prostu czasem wystarczy stanąć mądrze, zacząć strzelać, widzieć, co się dzieje dookoła nas i, yy, i spokojnie sobie punktować przeciwników. Nie zawsze trzeba, nie zawsze gdzieś trzeba jechać, atakować, flankować, cudować yy, i wymyślać, <laughs> wymyślać jakieś takie dziwne rzeczy. Czasem wystarczy po prostu stanąć w miejscu i, i mądrze postrzelać. Za chwilkę powinniśmy to Martę wykończyć. Jak oglądacie ten materiał, to już jest zapewne piątek, bo ja to nagrywam czwartek wieczorem i możliwe, że czołg V K siedemdziesiąt dwa zero jeden za drugą kampanię jest już rozdany właściwie, bo pojawiły się takie informacje, że właśnie w piątek ten czołg zostaje przekazany graczom, którzy go zdobyli, więc na pewno pojawi się u mnie już w piątek, postaram się to zrobić, jeżeli tylko ten czołg będzie oczywiście. Postaram się zrobić jakiś filmik o nim, coś, coś wam pokazać, jak, jak się nim jeździ, jak się on spisuje. Wydaje mi się, że będzie dość fajnym, dość fajnym dziesiątym tierem. No i postaram się podsumować też, zrobić filmik z podsumowaniem całej drugiej kampanii, gdzie powiem, co mi się podobało, co mi się nie podobało, jak ewentualnie można to usprawnić i generalnie moje, moje odczucia i przemyślenia po tej kampanii drugiej, którą, którą mieliśmy okazję rozgrywać przez ostatnie, przez ostatni miesiąc, jakoś tak to, tak to było przez miesiąc, a może nawet troszkę dłużej, bo tam było po dziesięć dni. Przez miesiąc z hakiem, przyjmijmy. Tutaj arta będzie schowana za tą górką, to jest dość standardowe miejsce do uciekania dla arty. Drugie standardowe miejsce tutaj w tej, w tej wodzie. Czasem arta pojedzie się utopić, natomiast tutaj walczy do końca, jeszcze będzie próbowała tutaj naszego Rosomaka zdjąć, ale nie sądzę, żeby, żeby jej się to udało. Po prostu widzicie, Pinio nawet nie wyjeżdża, nie chce tutaj zebrać od niej strzałów pod brzusze, tylko będzie czekał na to, aż ktoś mu pomoże. Być może, być może tutaj sojusznicza arta za chwilkę wykończy tego, tego Francuza, który schował się w dole. Trochę pocisków zabrakło temu, temu, temu Rosomakowi. Jak widzicie, tych pocisków nie jest za dużo. No oczywiście dość dużo tych pocisków poleciało gdzieś w bok, takich kalafiorków, takich bułek namoczonych. Wiecie, jak się robi kotlety, na przykład to się bułkę moczy w wodzie albo w mleku. Różne są, różne są metody i taką bułką czasem Można rzucić i ona się przykleja do wszystkiego, to właśnie niektóre działa takie, takie bułeczki potrafią rzucać. Dobra, tyle w tym odcinku, zapraszam Was do następnych. Mam nadzieję, że, że po nagraniu tego, tego filmiku w końcu mi się, w końcu mi się zachce i w końcu jakoś uda mi się przymusić do tego, żeby, żeby zacząć nagrywać z powrotem filmiki. Może spróbuję sobie po prostu zająć trochę, trochę tego wolnego czasu po to, żebym poczuł wreszcie jakąś presję na sobie. Dobra, tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się. Cześć!